Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku, gdzie wy w komentarzach zadajecie mi pytania, a ja na nie odpowiadam. Dzisiaj będzie trochę o Mercedesie, o Airmatiku, o turbinie, o odmie, o oleju w dolocie. Więc te tematy bardzo często tu się przewijają, więc warto te tematy, myślę, maglować. Lecimy dalej. Ireneusz napisał do filmu: brak mocy podczas upału, dlaczego tak się dzieje, czy to coś poważnego? Czy w BMW silnik M57, w BMW F11 bać się przebiegu 330 tysięcy kilometrów? No więc tak, moim zdaniem, jeżeli chodzi o F10, F11, to już nie są te silniki, które były kiedyś w tych starszych wersjach. Są to silniki, można powiedzieć, całkowicie inne. Więc 330 tysięcy, jeżeli ten przebieg jest dobrze udokumentowany, wszystko było robione na czas, to ja może i bym się skusił, ale na pewno trzeba pamiętać o tym, że bardzo kosztowna w tym silniku jest wymiana rozrządu, więc no niestety trzeba by na to zwrócić uwagę i bardzo dobrze takie auto przetrzepać przed zakupem, bo już nie ukrywajmy, nigdy te nowsze auta nie dorównają swoją trwałością tym właśnie trochę starszym pojazdom. Dobra, no i zaczynamy temat Mercedesa i Airmatica. Do filmu: czym jest Airmatic, jak diagnozować, jakie są usterki? Szymon Skowroński napisał: cześć, mam W220 i problem zaczął się wczoraj. Tył się napompował oporowo, a przód leży nawet po odpaleniu. Przód podniesie się tylko trochę, ale nie na tyle, co powinien. Jeśli ktoś może mi pomóc. Prosiłbym pewnie o odpowiedź. Szymon, prawdopodobnie miałeś i pewnie dalej masz jakąś nieszczelność w tym układzie Airmatica, w wyniku czego strasznie dostaje kompresor. Prawdopodobnie jest tak, że w Mercedesie oczywiście tył jest lżejszy, więc on pójdzie wyżej, przód niestety tam mamy silnik, on jest dużo bardziej obciążony, więc ciężej jest go dźwignąć. Kompresor, jeżeli nie ma takiej wydajności, jak mieć powinien, też po prostu będzie pracował, pracował, będzie się przegrzewał i nie będzie w stanie tego auta dźwignąć do góry, więc ja myślę, że trzeba by było te elementy sprawdzić. Pamiętajcie, bo tu też będą inne pytania, jeżeli chodzi o ten filmik, pamiętajcie, że niezastąpione w walce z wszelkimi nieszczelnościami, jeżeli chodzi o system Airmatic, jest po prostu woda i płyn do naczyń. Wtedy wszystko Wam świetnie pokaże. Ja zawsze tak działałem. Mam znajomego, który pracuje w serwisie i pamięta czasy W220.
pamięta czasy tych nowszych S-klas i po prostu jedyne, co oni stosowali, to właśnie była woda z płynem do naczyń. Nie wiem, jak tam w innych, jak tam inni mechanicy, ale oni tak działali. Kolejne pytanie, które dotyczy tego samego filmu. I Sabina napisała: witam, u mnie czasami po 10 godzinach opadnie tył, a czasami nie. Czasami opadnie po 2 dniach, jak opadnie po odpaleniu auta 10, max 15 sekund i samochód jest u góry. W czym jest problem? Z góry dziękuję za odpowiedź. Pozdrawiam, pacjent Mercedes W212 E250. Prawdopodobnie jest to wina gdzieś jakiejś po prostu nieszczelności. Trzeba by było to znaleźć, jak najszybciej usunąć, tak jak Wam powiedziałem w poprzednim komentarzu, ze względu na to, że kompresor w końcu przestanie mieć siłę podnosić właśnie to auto do góry. Kolejna sprawa, też musicie zwrócić uwagę na to, że to jest powietrze i ze względu na to, że temperatury w nocy spadają, w dzień trochę idą do góry, te auto będzie stało niżej, wyżej, także na to też trzeba zwrócić uwagę. Tak samo jak macie czujniki ciśnienia w oponach. Jeździcie, jest ciepło, wszystko jest ok. Kiedy wyjedziecie, przejedziecie jakiś dystans, błędy znikają ze względu na to, że po prostu opona się rozgrzeje i te ciśnienie w tej oponie jest wyższe. No ale tutaj amortyzator niestety się nie rozgrzewa i jeżeli te ciśnienie spadnie, to one, dopóki nie zostanie dobite przez kompresor, te auto będzie stało troszeczkę niżej. To też trzeba te różnice temperatur wziąć pod uwagę, bo są osoby, które szukają, szukają, a summa summarum wychodzi na to, że to właśnie jest taka błahostka. I komentarz do ostatniego filmu, gdzie ja odpowiadałem na Wasze komentarze. Odma turbo klapki BMW. Łukasz napisał, co jakiś czas trzeba zmieniać ten filterek odmy w BMW. Łukaszu, co wymianę innych filtrów? Ja to robię po prostu co rok. Jeżeli nie chcesz wymieniać co rok na nowy, warto by było go chociaż wyjąć, wyczyścić, przelać go choćby płynem hamulcowym, zostawić do wyschnięcia i wtedy potem go zamontować. No niestety, to jest taki sam filtr jak każdy inny filtr, który mamy w naszym aucie. Lecimy dalej. I już ostatni komentarz. Jak diagnozować turbinę? Objawy usterki. Witam, pacjent BMW X3 E83 20D, 150 koni. Mam takie objawy. Olej wyrzuca mi z rury od intercoolera do EGR, na osłony silnika i pod maskę. I od jakiegoś czasu, jak gaszę auto, to występuje takie syczenie, jak w ciężarowych hamulce by puszczały.
Możesz coś doradzić? Pewnie, że mogę doradzić. Masz u siebie prawdopodobnie jakieś dwie usterki. Jedna jest to na pewno nieszczelność układu dolotowego, ze względu na to, że właśnie te syczenie Ci się wydobywa, to jest po prostu uchodzące powietrze z układu dolotowego. Kiedy silnik pracuje, prawdopodobnie Ty tego nie słyszysz. Jak zgasisz silnik, wtedy jeszcze trochę tego ciśnienia tam jest i one Ci tak zasyczy, jak Ty to nazwałeś. Dodatkowo bardzo prosto będziesz mógł to znaleźć, bo sam, jak mówisz, wyrzuca Ci gdzieś tam olej na osłony, więc prawdopodobnie w tym miejscu będzie ta nieszczelność. W BMW są takie w środku, w rurach takie śmieszne gumki, o-ringi, one po latach po prostu robią się twarde i one nie trzymają tak, jak trzymać powinny. Co do oleju w intercoolerze, powiem Ci tak, no tutaj standardowo w BMW trzeba sprawdzić odmę, w innych autach, jeżeli takie sytuacje się zdarzają, też warto najpierw zacząć od odmy, bo jest to jedna z najtańszych rzeczy do zrobienia, potem sprawdzić stan turbiny. Na pewno odma lub turbina będzie niedomagała, stąd się bierze olej w dolocie. Dodatkowo ta nieszczelność, no i ten olej po prostu wyrzuca Ci na zewnątrz. Cóż, moi drodzy, ja myślę, że tym odcinkiem komuś również zdołam pomóc, a więc wypatrujcie kolejnego. Kto jest nowy u mnie na kanale, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, łapkę w górę. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!